Cześć, jeśli tak jak ja masz zwyczaj obdarowywania swoich bliskich i znajomych prezentami, ten filmik jest dla Ciebie. Oj, uwielbiam prezenty. Otrzymywać? Tak, no przecież każdy lubi coś dostawać, ale jeszcze bardziej uwielbiam coś dawać. I powiem Ci, że do niedawna miałem takie dylematy. Co kupić na prezent? Chciałem przecież, żeby to było najwyższej jakości, zdrowe i naturalne, a przy tym dające taką wartość tej osobie. Czyli jakiś taki mega efekt, zadowolenie, radość, no po prostu coś takiego, co zrobi wow! No, w każdym bądź razie ten problem mam już dawno z głowy, odkąd poznałem produkty Duolife. I Ty też możesz robić super prezenty swoim bliskim i znajomym, a ja pokażę Ci, w jaki sposób. Co najważniejsze, Duolife to jest polska firma, wiesz, nie jakaś tam zagraniczna, tylko polska firma, polski kapitał, polska produkcja w zakładach o najwyższym światowym standardzie. Niektóre fabryki leków nie mają takich certyfikatów jak te zakłady. Firma nie idzie na żadne kompromisy. Używa wyłącznie naturalnych składników najwyższej jakości, bez konserwantów, wolnych od G M O, w szklanych opakowaniach lub w bezpiecznym tworzywie i posiadających kompletne składniki, nie jakieś tam małe dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent wyciągu, sto procent, jak najwięcej. Do tego produkty są mega bezpieczne, a ich skład tworzony jest przez najwybitniejszych biologów, farmaceutów, lekarzy, kosmetologów. Po prostu najwyższa jakość na świecie. No i nic dziwnego, że od ośmiu lat są obsypywane nagrodami, w tym Jakość Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Nagroda Zaufania Złoty Otis branży farmaceutycznej, Spa Prestige Awards i oczywiście wszystkie certyfikaty bezpieczeństwa i jakości eko, a także certyfikat amerykański F D A, który gwarantuje absolutnie najwyższą światową skuteczność. Dodatkowo wiele z tych produktów zostało opartych o badania nagrodzone aż czterema nagrodami Nobla. Słuchajcie, my naprawdę mówimy tutaj o czymś, czego nie ma dostępnego powszechnie na rynku i na pewno nie kupisz tego gdzieś w galerii czy w jakichś sklepach, już nie mówiąc o tym, że musisz tam chodzić do tej galerii, czyli tracić swój czas, przedzierać się przez te korki, masa ludzi, korki przy kasach i tracić swój cenny czas i nerwy. Możesz to nabyć przez internet. Ale jak i gdzie, powiem Ci na koniec. Ok, więc jeśli szukacie prezentów, które są w pełni naturalne, w pełni bezpieczne, produkowane w Polsce z najwyższej jakości składników, a przy tym bardzo skuteczne, no bo chodzi o to, żeby ta obdarowana osoba była naprawdę zadowolona, to te produkty Was nie zawiodą i staną się najchętniej dawanym prezentem. Sami zobaczycie.
Ja przygotowałem dla Was cztery proste kategorie, które pokażą, co konkretnie można sprezentować w zależności od budżetu. Zobaczycie również zdjęcia pokazujące efekty stosowania tych produktów, więc zaczynamy. Czy można coś wartościowego kupić komuś do pięćdziesięciu złotych? No okazuje się, że można. Taki niesamowity krem z witaminą C oraz żel antybakteryjny. Zobaczcie, jak pięknie to można zapakować. On nie tylko jest kremem do rąk, słuchajcie, to jest do ciała, do twarzy, przeciwko żylakom, przeciwko pękającym naczynkom, przeciwko przebarwieniom skóry. Ten żel antybakteryjny nie tylko chroni ręce do ośmiu godzin, ale jest rewelacyjny na opryszczkę, na trądzik. Więc fantastyczny taki zimowy zestaw. Albo można kupić komuś pastę do zębów na dzień i na noc, która nie tylko wybiela, ale mineralizuje zęby, czyli powoduje, że ta osoba ma zdrowe i silne zęby. Słuchajcie, my po ostatniej wizycie u stomatologa półtora roku przez tą pandemię nie byliśmy. Moi drodzy, praktycznie żadnego ubytku. A mamy, słuchajcie, sześcioosobową rodzinę. Także wiecie, taka pasta to skarb. Więc są takie dwa proste prezenty do pięćdziesięciu złotych. Do stu złotych. Krem z witaminą C i do tego masło kolagenowe. To są dwa niesamowite kremy, czyli z jednej strony ręce, przebarwienia, a z drugiej ten kolagen, całe ciało. Ojeny, pokażę Wam zaraz jego działanie. Albo te dwa piękne, słuchajcie, kremy aloesowe na dzień i na noc. Muszę Wam pokazać piękne opakowanie i zobaczcie. Śliczne opakowanie, śliczny kremik, mega. Na dzień i na noc cudowne, naturalne kremy. Możecie również podarować osobie jeden z naszych butelkowych produktów. Mamy ich całą gamę. Zobaczcie, jak te produkty pięknie wyglądają po nalaniu na przykład jakiegoś kieliszka. No w ogóle no, te kolory, to wszystko no po prostu wow. Albo możecie podarować jeden z naszych kapsułkowych produktów. To są produkty, które stricte pomagają, jeśli osoby mają jakieś problemy. Alergie, migreny, problemy skórne, problemy z sercem, cukrzycą, z cholesterolem i wiele, wiele innych, w tym nasz wielki hit ProImmuno. To jest, słuchajcie, produkt przeciwko wirusom i infekcjom wirusowym, rewelacyjny w czasach COVID. Nie jednej osobie to naprawdę pomogło, słuchajcie, w tym, co się dzieje i co szaleje po prostu na całym świecie. Także moi teściowie na pewno taki produkt otrzymają. Do dwustu złotych. Tutaj już mamy większe, ciekawsze zestawy, na przykład prezent dla chorusków, czyli ProImmuno, do tego Borelis Pro i witamina C. Fantastyczny prezent, słuchajcie, tak wzmacnia odporność. O tak! Prezent dla stawów i kości, czyli kolagen oraz Prostik. To jest naprawdę coś, co pomaga nawet zregenerować się już uszkodzonym stawom i kościom. Także gorąco polecam dla wszystkich sportowców, ludzi, co mają problemy ze stawami, z kolanami i tak dalej. Naprawdę rewelacyjnie działa. No albo nasz Keratin Hair Complex. To jest, słuchajcie, produkt, który działa rewelacyjnie na porost włosów, a także na ich objętość i po trzymiesięcznej kuracji osiemdziesiąt cztery procent jest mniej wypadających włosów i efekt X X L. Poza tym, no, zobaczcie sami na tych efektach stosowania, a także zobaczcie, słuchajcie, jak to pięknie może być zapakowane, jakie to ma w ogóle kolory.
To jest po prostu, no wow! Więc jeśli macie kogoś, kto ma problemy z włosami albo po prostu uwielbia włosy, to to jest strzał w jedenastkę. Oczywiście mamy też całą linię kolagenową, która ujędrnia ciało. Zobaczcie, jak to może być pięknie zapakowane, jak to super wygląda ten róż, a w ogóle zapach to już jest w ogóle, słuchajcie, kosmos. Albo można zrobić masło kolagenowe, peeling chlorofilowy i aloes. To też rewelacyjnie działa na skórę i zobaczcie te efekty. Słuchajcie, celulit, wszelkiego rodzaju obwisła skóra, po porodach i tak dalej. To jest naprawdę coś, co każda kobieta i każdy facet też, ja sam to stosuję, po prostu będzie zachwycony tymi efektami. Naprawdę mega skuteczny produkt. No i oczywiście, słuchajcie, takie piękne zestawy, e, gdzie właśnie nie tylko jest kolagen i masło kolagenowe, ale zobaczcie, możemy zestawić witaminę C, krem z witaminą jako bombę witaminową, albo chlorofil i właśnie ten peeling chlorofilowy jako energię, albo aloes i właśnie szampon czy krem aloesowy jako takie oczyszczenie. Także pięknie te zestawy też wyglądają ze sobą zestawione. I słuchajcie, te kosmetyki to nie są byle jakie kosmetyki, one są obecne w prestiżowych salonach kosmetycznych. Nawet Marta Gąska, która jest ekspertem beauty w T V N, ona wszystkich tam, wiecie, maluje w tym T V N-ie i przygotowuje jako wizażystka, ona rekomenduje te kosmetyki. Także dajecie komuś nie coś, co gdzieś tam, wiecie, można kupić w jakiejś lepszej drogerii, ale coś, co naprawdę gwiazdy, celebryci, ludzie, którzy dbają o zdrowie, profesjonaliści, kosmetolodzy używają na co dzień w swoich klinikach. Także najwyższa jakość. Ok, wchodzimy teraz w półkę powyżej trzystu złotych. No i tutaj, moi drodzy, mówimy już o produkcie, który został zbudowany na badaniach nagrodzonych trzema nagrodami Nobla. Do tego produkt, który używają celebryci, sportowcy, po prostu ludzie, którzy naprawdę o zdrowie chcą dbać i nie patrzą, ile to kosztuje, bo ich interesuje najwyższa jakość i najwyższa skuteczność. I takim produktem, jeśli znacie kogoś, chcecie komuś zrobić produkt mega premium, chcecie albo znacie kogoś, kto naprawdę chce zadbać o to zdrowie, to słuchajcie, najwyższa jakość i najwyższa półka Duolife dzień i noc. Biała butelka daje energię, witalność, oczyszczenie organizmu, wzmocnienie pożywienia. To jest bomba witaminowa, jakich nie ma na rynku, a butelka czarna na noc daje regenerację organizmu, oczyszczenie, fantastycznie reguluje sen. Więc to jest, słuchajcie, coś, co ja polecam na mega ekskluzywny prezent. Zresztą zobaczcie, jak to jest pięknie zapakowane. Koniecznie kupcie sobie takie opakowanie, składając na to zamówienie. Naprawdę coś po prostu wow. Oczywiście polecam też kosmetyki. Jeśli macie więcej pieniędzy, to słuchajcie, to możecie zakupić całą linię aloesową, linię keratynową. Tych kosmetyków jest naprawdę bardzo dużo. Ja nazywam je domowym spa, bo wiecie co, kiedy ja i moja żona, zwłaszcza moja żona, używa tych kosmetyków, to po prostu ona wychodzi, ona pachnie, jakby dopiero wyszła z jakiegoś mega salonu kosmetycznego albo mega spa, aż chce się ją zjeść. Także naprawdę doświadczenie nie tylko skuteczności, ale zmysłowe to jest po prostu coś fenomenalnego. Ale to zobaczycie tylko i wyłącznie, kiedy wypróbujecie, więc gorąco Was do tego namawiam. A poza tym zobaczcie, jak to pięknie może być zapakowane. No to, to po prostu no, wygląda. Natomiast jeśli chcecie podarować typowo kosmetyczny produkt, to mam dla Was takie jeszcze trzy propozycje, jeśli chodzi o właśnie wygląd twarzy, głównie twarzy i ciała. Kobiety bardzo na to zwracają uwagę. To jest, słuchajcie, linia aloesowa dwadzieścia plus, albo linia kolagenowa trzydzieści pięć plus. Mm, słuchajcie, o jeny, aż musiałem to powąchać. Ta linia kolagenowa i jeny, to jest, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jeny, jakie to jest cudeńko. O rany. Dla mojej żony, dla mojej żony to jest mus. trzydzieści pięć plus i słuchajcie, Lazizal pięćdziesiąt plus. I zobaczcie, jak te produkty działają. Po dwóch minutach stosując na przykład serum Lazizal, zobaczcie, jak te zmarszczki znikają. To jest po prostu coś fenomenalnego. Zobaczcie tutaj. Niesamowite. Ten efekt utrzymuje się do ośmiu godzin, natomiast regularne stosowanie tych kosmetyków spłyca te zmarszczki już długotrwale. Także naprawdę, słuchajcie, to jest coś, co jest bardzo, bardzo skuteczne, a przy tym bardzo bezpieczne, bo tutaj indeks naturalności sięga powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent. No i ostatnia rzecz, którą bym polecał, jeśli znacie kogoś, kto dba o linię, dba o sylwetkę lub chce zadbać o tę sylwetkę, słuchajcie, Aloes Pro Slimmer, Slim Shake to są produkty, bez których naprawdę ja nie wyobrażam sobie życia, a bo bardzo dbam o swoją wagę i swoje ciało. Moja żona również. Produkt, który naprawdę jest mega skuteczny. Zobaczcie na tę historię. Tu naprawdę ludzie, słuchajcie, którzy mieli wielkie problemy na przykład z nadwagą, ale też ogólnie nie byli zadowoleni z tego, jak wyglądają. Zobaczcie, jakie efekty osiągają w kilka miesięcy, stosując właśnie ten zestaw. To również jest zestaw dla osób, które chcą nabrać masy mięśniowej. To jestem ja, słuchajcie, pięć miesięcy, cztery kilogramy beztłuszczowej masy mięśniowej, w połączeniu oczywiście z treningiem, ale daje to naprawdę spektakularne rezultaty. Ok, więc pytanie, gdzie to mogę zamówić? No najlepsze miejsce to jest oryginalny sklep DuoLife. Słuchajcie, tutaj uczulam Was przed zakupami tych produktów gdzieś tam na Allegro czy w internecie z kilku powodów. Po pierwsze, to są produkty naturalne, więc chodzi o to, żeby były z najświeższej partii. To są produkty szklane, więc wysyłka musi być ubezpieczona i specjalnie zapakowana. Tylko DuoLife ma oryginalne, specjalnie stworzone do tych produktów kartony. No i też ogólnie chodzi o całą gwarancję, prawo reklamacyjne. Moi drodzy, chodzi o najniższą cenę, dlatego że każdy chce na tym zarobić, a DuoLife daje bardzo dużo zniżek. I właśnie dlatego te produkty kupisz w sklepie internetowym swojego znajomego, który wysłał Ci ten filmik, więc koniecznie poproś go o adres do jego sklepu internetowego, a zakładając w jego sklepie darmowe konto, możesz już na dzień dobry otrzymać nawet piętnaście do dwudziestu procent zniżki na te wszystkie produkty. Natomiast jeśli dokonasz zakupu tych produktów na kwotę powyżej trzystu złotych, to dostaniesz również możliwość rabatów do czterdziestu procent oraz otrzymywania gratisowych produktów przy kolejnych prezentach i zakupach. Więc koniecznie zapytaj swojego znajomego o możliwość kupowania produktów po najniższych cenach. Ok, moi drodzy, to by było na tyle. Trzymam kciuki za cudowne, fantastyczne, wartościowe prezenty i mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Dzięki i do zobaczenia.